Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Gromadzimy się we święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z Ngelemenduka, z misji w Kamerunie. Razem właśnie z ministrantami jestem po modlitwie różańcowej. Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus wybiera 12 apostołów. Zanim to uczynił, bardzo długo się modlił, bo całą noc na górze był w samotności i modlił się o ten wybór tych 12 apostołów. My w naszym życiu, może czasami przed jakimiś ważnymi decyzjami, powinniśmy się właśnie modlić, aby to był dobry wybór, abyśmy byli zgodni z wolą Pana Boga. Moi drodzy, ministranci to są ci, którzy w przyszłości, może niektórzy z nich będą powołani do tego, aby być kapłanami, aby być księżmi. To bardzo ważne, aby modlić się właśnie o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. I moje zadanie na dziś. Módlmy się właśnie może dzisiaj wspólnie razem z rodzicami o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.